Ja tam idę.
Dobrze.
Jak?
Dzień dobry Państwu. 22 sierpnia 2024 roku. Hel oczywiście.
Tak. Gdzieś mogę tamten.
Przyjechaliśmy na Dday. Pogapić się. Chodź, Webster. Dobrze, wejdziesz tędy, no. Ostatnio jak tu byliśmy, było całkiem pusto, a to był chyba lipiec. Poważnie. Pamiętasz, jak tu byliśmy w lipcu? To było pusto i no i tak samo jesiennie jak teraz.
Ale
O, piękne fale. Właśnie. Czekaj, Badziuś, chodź jeszcze tutaj zrobimy fotę. Chodźcie. Pięknie, nie? Gdzie mama? Ło.
gdzie mama?
No, tam nagrywa sobie. Jakieś zdjęcia chyba robi. Dobrze.
Schodów.
No, zobacz, jakie fale, widzisz? Jak są fale, to jest najlepiej, nie, Władek?
Jeszcze do schodów.
No, takie jak wczoraj, to już w ogóle.
Do schodów to najlepiej.
Do schodów.
Tam.
Zobacz, normalnie w schody, widzisz? Ale zapach. Ło. Chcesz zobaczyć, Badzio? O. Widzisz?
Tak.
Zobaczcie. Ej, spójrzcie tutaj. Ej, oboje. Okej, mamy to. Idziemy? No Władek chciał tutaj na dół. Zobacz. Widziałeś? Plaża się o połowę zmniejszyła, widzisz? Idziemy? Wracamy?
Aha, dobrze. Co się stało?
Ile tam ludzi?
Do tego fokarium? No. Ej, to jest naprawdę kolejka do fokarium?
Tak.
I kto komuś się chce tyle stać?
Aż tam jest.
No nie.
Chciałam teraz zaapelować do wszystkich, którzy nie byli, a chcieliby być, to trzeba sobie znaleźć lepszy termin, bo nie dość, że rozpędzone wakacje, to jeszcze Dday.
No.
To nie jest dobry moment.
To zejdźmy sobie na plażę, bo teraz... Nie
Ale ludzi, nie? Nie, nie chciałoby mi się stać, wiesz? W takiej kolejce. Ona zakręcasz. Ja na łeb nie upadłem. Co takiego tam jest, że chce się komuś stać tyle?
Tak. Patrz, nie wstała, za czym ta kolejka stoi.
Ale nie, no ta kolejka jest dalej, tu. Nie no, ja to nawet w 1/10 tego bym nie stał.
Trzeba było odpowiadać.
jest pół godziny zejść.
Ona się tutaj kończy dopiero.
Ale nie. Ale Wojtek to też było. Jak się nigdy tam nie było i się jest rzadko w Helu, no to...
Miesza! Ej, już lepiej.
Zobaczyć.
Ale ludzi. No nie.
Pola, zobacz! No tak blisko.
Co? No. O, patrz. Widzisz? No.
Śmieszne to jest takie.
O, tam stoją te samochody. Chodź.
Gdzie?
Tutaj dalej.
Kiedyś na tej
Ten hot dog kosztuje 15 zł, a w Ikei chyba 2, tak?
15.
Czy tam 4, nie wiem.
Parówka i najtańsza bułka.
No. O, znowu, poczekajcie.
To chyba
Willisy, widzisz?
Tam był sam na but.
Widzisz, łopatę ma nawet, siekierę, kanister. Widzisz? Mamy taki kanister w garażu, tylko taki niebieski, pamiętasz? Przemalowany na niebieski. Ale to taki. Fajny, nie?
No.
No nie wiem, gdzie oni jechali, ale gdzieś musieli jechać pewnie. A, dobra, idziemy tam.
Dobra.
Tam jest to takie miasteczko fajne.
Chodź tam.
Tam będzie tego najwięcej.
Ty pójdź pierwszy, a my idziemy.
Idziemy, idziemy. Dobra.
A nie jedziemy busikiem?
Nie, nie jedziemy, co ty? Mamy zdrowe nogi, Władek. I chcemy mieć zdrowe dalej.
Zapraszam na wycieczki.
Wykonana z granitu. Nie ma większej na świecie. Taki sam stoi.
Lata temu zostawili nam następną perełkę.
To jeszcze się na statki pogapimy, nie? A może jakieś lody chcecie? No to zaraz pewnie coś znajdziemy. A, tam będą lody przy wejściu. Wiesz gdzie, na ten cypel.
Ale się bujają.
No.
Są połączone. To dlaczego są te takie, to się tak, no,
Co? Co?
te takie, widzisz te opony takie?
A, to jest do wciągania sieci, wiesz? To się kręci i wciąga sieć z wody, no.
A?
O, tu będą te większe, zobacz, będzie. Tu zobacz, jaki mam. Patrz. Nie wiem, jak to się nazywa. Fajowsko, nie? No ja to już nawet zgłodniałem.
Nie no, to cały czas jakiś
Głodna jesteś? Jak?
Ja już mam kanapkę zjadłam.
Aha, a jedną miałaś?
Dziękuję.
Nie. To ja myślę, że zrobimy taki spacer tam przez ten cypel, wejdziemy w to miasteczko takie historyczne, obejrzymy wszystko i powrót do samochodu, nie? Akurat nam zejdzie z półtorej godziny i nara. To jeszcze może się uda bez korków. No, widzę.
No, o tym samym pomyślałem, że <laughs> jak już, to chyba wolę tam. Co? Aha. No to dobrze.
No to ja wiem to.
No. Ten też spory, nie? Sporo tych kutrów tutaj. Wiesz, jak możemy zrobić, Basiula?
Śmietankowy.
Klara. Klara.
Może plomby. Wiesz, taki.
Jak...
Tak, co to mamy? Smak?
Ale czadowo. To jest truskawka? Tak? Truskawkowy?
Nie.
A jaki?
To jest guma balonowa. To jest polewa, jest guma balonowa.
Tak? W takim kolorze? Ja myślałem, że guma to zawsze jest niebieska. Ale spoko.
Nie, ale...
Widocznie się pomyliłem.
Nie, bo guma jest taka, tylko że to jest akurat...
Pokaż Maryśka.
Tak, proszę. Możesz mi odpowiedzieć wreszcie? Odpowiedz mi, jaką chcesz białą czekoladę chcesz? Jaką polewę? Krówka. Dobrze, poczekaj krówkę. Tutaj. Krówka miała być?
Cukierek, krówka.
No to trzeba mi powiedzieć od razu. Kartą.
Jak? Smakują wam?
Dobra. Jaką ty masz polewę?
No i z tej,
Biała czekolada.
jak to się mówi, z tej muszelki to nie, no, nawet jak się rozpuszczą, to nie kapną, nie? To jest fajne. Chodźcie. No to co, szukamy jakiejś miejscówki innej?
Teraz to jest...
Ale zapach.
Co? No tam może być, ale nie wiem. No tam to chyba będzie jeszcze bardziej wiało. Ja to pewnie, ja to jestem głodny w sumie, nie wiem czemu, ale